Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, dzisiaj chciałbym zaprezentować e, pokarm, który stosuję od trzech tygodni i nad zakupem którego zastanawiałem się już dłuższy czas. Mm. Jest to dekapsulowana artemia, e, to znaczy są to jaja artemii bez tych skoruszek, przeznaczone już do bezpośredniego podania dla ryb. Ogólnie artemia solowiec uchodzi za jeden z najlepszych pełnowartościowych pokarmów dla naszych podopiecznych. Źródło mikro i makroelementów. Bardzo pożywny pokarm, łatwo przyswajalny przez ryby, praktycznie nie mający negatywnego wpływu na organizm naszych rybek, no jak na przykład ochotka, która w nadmiarze powoduje otłuszczenie narządów wewnętrznych i może tym samym przyczyniać się do rozwoju różnych chorób. Tak, artemia jest pokarmem bardzo bezpiecznym. Artemia są to tak naprawdę drobne skorupiaki żyjące tylko i wyłącznie w wodzie słonej. Muszę zobaczyć, że mikrofonu nie naciskał. <clears throat> Żyjące tylko i wyłącznie w wodzie słonej. One w wodzie słodkiej są w stanie przeżyć dwie trzy godziny, po czym umierają. Natomiast zakres tolerancji na wodę słoną jest bardzo szeroki i tak naprawdę w zbiornikach o bardzo wysokim zasoleniu są praktycznie jedynymi organizmami, które tam żyją. Są takie słone jeziora i być może Państwo kojarzycie nieraz takie obrazki z jakichś filmów przyrodniczych, gdzie flamingi brodzą w takiej płytkiej wodzie i tymi zakrzywionymi dziobami jak gdyby przesiewają prze wodę, przefiltrowują wodę, przegrzebują dno. No właśnie one żywią się skorupiakami, solowcami, chociaż tych solowców jest bardzo dużo gatunków, ale właśnie tamte stanowią podstawę diety flamingów. No i podstawę diety stanowią, stanowi artemia dla naszych ryb. Nie odkryję tu Ameryki, jeśli powiem, że jest rekomendowana jako pierwszy, podstawowy i najlepszy pokarm dla narybku. Ze względu na swoje rozmiary przede wszystkim, czyli młody wylęg artemii jest bardzo drobny i dzięki temu narybek jest w stanie na nim żerować, bardzo szybko na nim rośnie. No i dlatego, dlatego w takim akwarystycznym A B C artemia jest punktem podstawowym, jeśli chodzi o wychów rybek młodych. No ale teraz tak, jeżeli nie mamy aż tylu ryb, jeżeli nie mamy, jeżeli mamy jedno akwarium, załóżmy z drobnymi rybkami, no to jest pytanie, czy będziemy bawić się w reaktor i wychów artemii, bo takiej świeżo wylęgniętej artemii nie kupimy, musimy sobie ją sami um, wyhodować. No, można kupić gotowe reaktory. Do tego trzeba kupić, jeżeli nie posiadamy, napowietrzacz, jaja artemii oraz sól do wylęgu. Proces ogólnie nie jest bardzo skomplikowany, natomiast no, sam, sam proces wylęgu trwa od czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin. Jedyny mankament tego, no to, że musi być ten brzęczyk. Nie każdy ma gdzie tam w domu sobie tak to zamontować, żeby, żeby nie przeszkadzało domownikom. Brzęczyk musi chodzić cały czas. Ja w sypialni mam trzy akwaria i tak naprawdę osprzęt, który w nich pracuje, Musi być w trybie silent, czyli tak długo poszukiwałem modeli filtrów, testowałem, aby po prostu nie przeszkadzały, aby były bardzo ciche. No i takie sobie znalazłem i takie stosuję. Natomiast brzęczyki no niestety generują jakiś hałas i brzęczyk no, obok łóżka pracujący w nocy byłby problemem. No dlatego jeżeli mamy gdzie postawić reaktor z brzęczykiem i całym sprzętem, to nie ma, pra- nie ma, nie ma sprawy. Natomiast też kwestia, jeżeli mamy dużo ryb, tak? Jeżeli, nie wiem, mamy wylęg skalara, tam dwieście młodych rybek, które trzeba wykarmić, no to wiadomo, że reaktor będzie bardziej wydajny niż yy, taka artemia w żelu. Ta artemia w żelu, yy, ja to tak grupuję w takiej kategorii pokarmów, no coś pomiędzy pokarmem mrożonym a pokarmem żywym. Mój dzisiejszy odcinek nie jest w żaden sposób sponsorowany. W ogóle kanał nie jest sponsorowany, ja nie czerpię żadnych korzyści prowadzenia, finansowych korzyści z prowadzenia tego kanału. Jedynie korzyści hobbystyczne polegające na wymianie wiadomości z innymi akwarystami. <clears throat> Natomiast no, na pierwszym planie jest właśnie ta artemia firmy Hobby. Dlaczego akurat ta? Bo taka była w sklepie. Była jeszcze druga innej firmy, teraz nie pamiętam jakiej. Ale tak, to ma sto dwadzieścia pięć mililitrów. Tamto opakowanie było tańsze, ale było mniejsze. I, bo, i po przeliczeniu mililitrów na złotówki okazało się, że w ostatecznym rozrachunku lepiej opłaca się kupić droższy produkt, ale mieć za to więcej um, tego pokarmu i ostatecznie wychodzi to taniej. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć mililitrów. E, ta buteleczka kosztowała mnie siedemdziesiąt pięć złotych. Natomiast firma Hobby do mnie też jak gdyby przemawia. No w tej akwarystyce się już parę lat obracam i na temat pewnych marek jakąś tam wiedzę posiadam. Jest to niemiecka firma um, działająca w branży akwarystycznej i dostarczająca nam na e, rynek artykuły akwarystyczne. E, Ma dobre opinie.
Ja do karmienia tą artemią mam jedno akwarium, gdzie mam mikro rasbory, bo dla pozostałych moich ryb jest to pokarm zbyt drobny. Natomiast ta artemia jest idealna dla narybku oraz, oraz dla drobnych rybek, właśnie takich jak mikrorasbory, jak bystrzyki amandy, jak małe gatunki sumików, kirysków, czyli pigmej, malutki, sierpoplamy. Dla takiej klasyki akwarystyki, jak na przykład kardynałek chiński, który no, charakteryzuje się tym, że ma bardzo malutki otwór gębowy. Kiedyś, gdy hodowałem kardynałki, miałem taką sytuację, karmiłem je akurat drobnym granulatem przeznaczonym dla, dla, dla małych rybek, dla narybku. To był w tym, tym rozmiarze X S granulat i na moich oczach, jak sypnąłem tego granulatu, ładny okaz kardynałka zadławił się tą granulką, frakcja pokarmu i tak była zbyt duża. No i w ciągu, no nie wiem, siedmiu do dziesięciu sekund rybka była martwa. Natomiast w przypadku tej artemii nie ma takiej szansy, to jest pokarm naprawdę bardzo drobny. Co mogę powiedzieć? Trzy tygodnie go stosuję. Ryby są bardzo, bardzo witalne po nim, bardzo pełne energii, pięknie wybarwione, jedzą go z apetytem, są żywiołowe, wyczekują już tego pokarmu. Pokarm ma tą zaletę, że bardzo powoli opada i um, nadaje się do karmienia rybek, które żerują na powierzchni, na ryb, dla rybek, które żerują w toni wodnej i dla rybek, które żerują na dnie, dlatego że zanim opadnie, to jeżeli mielibyśmy rybki powierzchniowe, no to się zdążą wyżywić, rybki z toni się też wyżywią, no a jak już opadnie, no to rybki z dna się wyżywią, więc on ma tą zaletę. Ma zaletę też taką, że jest bardzo wydajny. Tak naprawdę ja tutaj to akwarium to daję pięć kropelek na dzień tego, tej artemii. Opakowanie ma sto dwadzieścia pięć mililitrów. Przez trzy tygodnie użyłem, zużyłem o tyle.
Tu widać, dokąd jest pokarmu. To jest cała tuba. Praktycznie starczy mi go na rok czasu i takie są zalecenia producenta, żeby w przeciągu roku od pierwszego użycia go zużyć. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Druga rzecz jest dobra. Nie trzymamy go w lodówce, trzymamy go, nie wystawiamy na światło słoneczne, trzymamy go sobie w szafce akwarystycznej pod akwarium w temperaturze pokojowej. I to jest ważne jeszcze, żeby nim wstrząsnąć, e, dlatego że ta zawiesinka się tam osadza, a te jajeczka opadają. No i przed użyciem trzeba wstrząsnąć, żeby, żeby się to wymieszało. Ja za chwilę zaprezentuję karmienie, zobaczycie Państwo, jak ryby świetnie to jedzą. Tu jest fajne rozwiązanie, bo ten koreczek się odkręca. Aha. Jedną ręką to jest tak ciężko. Dobra, ale już tak, dzióbek mamy odkręcony i on tylko się tak do pewnej wysokości odkręca. Luzuje się ten szczyt i tak naprawdę już mamy pipetę na tym za, za, zamocowaną. I za chwilę pokażę, jak zakraplam. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, ten pokarm był, był jeszcze jeden pokarm w takiej tubie, ale był trzeci artykuł, też Artemia w żelu, tylko tamten był do płukania i to wa- na to warto zwrócić, zwrócić uwagę w sklepie, zapytać się sprzedawcy, e, czy pokarm, który wybraliśmy, jest, nadaje się do bezpośredniego użycia, dlatego że o ile mamy siteczka drobne, takie właśnie jakie są w reaktorze do Artemii, no to przepłukanie tamtej Artemii z tego żelu nie nastręczy nam jakichś trudności, no ale jeżeli nie mamy takich drobnych sitek, no to będzie problem, bo siatka akwarystyczna się do tego raczej nie nada, bo te jajeczka nam będą przez siatkę przelatywać, dużo pokarmu stracimy. Dlatego warto się dowiedzieć, dopytać, czy, czy po prostu ta artemia, którą wybraliśmy, to jest już gotowiec, czy po prostu trzeba ją płukać. W sklepie były właśnie trzy rodzaje tej artemii, dwie do bezpośredniego użycia i jedna do płukania. Dobra, teraz tak, pokażę, jak karmię ryby i sobie Państwo zobaczycie, jak fajnie ten pokarm pracuje w wodzie.
Dobra, jestem z powrotem, przepraszam. Trochę będzie dawało po oczach. Eee, a ja się odbijam. No ale niestety musiałem pokrywę otworzyć na chwilę, żeby wlać Artemię. Dobra, jest Artemia. Eee, dobra, tu pokażę, będę zakraplał. O, trzy, cztery, pięć. O, dobra. Przymknę pokrywę. Będzie lepiej widać. O, widać teraz świetnie, jak te jajka opadają. One opadają bardzo powoli. I rybki sobie naprawdę bardzo, bardzo chętnie to jedzą. Powiem szczerze, że odkąd mam te rasbory, no to już będzie rok czasu, niedługo. To jest to pokarm chyba najbardziej trafiony dla nich. Żadnego innego pokarmu nie jadły z takim apetytem i tak, tak intensywnie na żadnym nie żerowały jak na tej Artemii. A to dlatego, że mikrorazborki, małe rasbory, te najmniejsze gatunki w naturze są specjalistami, e, są rabusiami ikry po prostu. One głównie żywią się ikrą i swoich, swojego gatunku, ale i innych gatunków ryb. To tacy mikro, mikro złodziejaszki. No i te jajka Artemii to jest właśnie ich naturalny pokarm tak naprawdę. O, dopiero pierwsze te jajeczka dosięgają dna. Więc ten pokarm naprawdę opada bardzo powoli. Widać zresztą. Trzeba wyłączyć filtr, jak się karmi, żeby to się tak nam nie rozbełtało po całym akwarium. O, na powierzchni też jeszcze tego dużo jest, ale to już potem jak filtr uruchomię, to, to się zamiesza i to opadnie. Ale gdybym miał, nie wiem, narybek gupika, który lubi przy powierzchni żerować, no to tutaj miałby pole do popisu. Tu do popisu mają ryby stoni, ale już gdybym na przykład miał drobne kiryski, no to już kiryski w tej chwili miałyby co jeść, bo pierwsze ziarenka, pierwsze jajeczka osiągają dno.
Więc yy, ci mikrorabusie yy, właśnie świetnie, świetnie się odnajdują, jeśli chodzi o zjadanie tych jajeczek i bardzo im to pasuje. Naprawdę te rybki u mnie nabrały wigoru, odkąd karmię tą artemią. Nabrały kolorów, nabrały takiej energii. No i jest to pokarm trafiony w dziesiątkę. Czy będę porównywał z innymi produktami? Pewnie nie, bo ja jestem takim typem, który jeżeli już sobie wypracuję jakiś schemat, jakąś ścieżkę, to z reguły nie lubię już innowacji, nie lubię e, zmian, więc powiem szczerze tak. Wydaje mi się, że trafiłem w dziesiątkę za pierwszym podejściem. Bardzo mi się podoba ten pokarm, nawet jeśli chodzi o aplikację, e, o te rozwiązanie z tym odkręcanym, dokręcanym koreczkiem. No jest to fajna sprawa i o ile ten pokarm będę miał w sklepie, to pewnie będę ten kupował, no chyba że sytuacja tak się wydarzy, że nie będzie go, nie będzie dostępnego, no to wtedy będę coś myślał, ale, ale myślę, że, że raczej zostanę już przy nim, bo, bo jest fajne to rozwiązanie. No teraz jak po karmieniu jeszcze pokażę tą buteleczkę, tak się uspokoiło. No to przez trzy tygodnie, prawie miesiąc, tyle zużyłem. Tutaj od tej, no jest sto dwadzieścia pięć, cała butla jeszcze tego jest. O, to chyba będzie widać do samego dna, siedemdziesiąt pięć złotych. No tanie nie jest, ale no mówię, jeżeli mamy jedno akwarium, ja akurat no tutaj dawałem do innych akwariów, ale tam są ryby za duże, to jest dla nich za drobna frakcja już. Nawet te moje stare neony czerwone nie za bardzo były tym zainteresowane. A to są stare ryby, one wolą kawał tubifeksu, ochotki zjeść też. Siódmy rok leci tym, tym neonom u mnie. Ostatnio patrzyłem, minęło sześć lat, odkąd je kupiłem. No, myślę, że miały około pół roku, jak były w sklepie. E, więc, więc, więc no już są garbate, już te oczy jakieś takie mętne, powykrzywiane, ale wciąż żyją. Ostatnich pięć sztuk. Ale one tą artemią nie były aż tak zainteresowane. Ale na przykład simulanse, już myślę, neon zielony, już, już pewnie prędzej.
No i właśnie tak. I tu już pokarm został tylko na powierzchni. W toni opadł, ale naprawdę bardzo powoli opada. Tu na korzeniu widać te kropeczki. No i krewetki już sobie na to poszły i ślimaki sobie będą dojadać. Ale i razborki skubią te korzenie fajnie. Także no, człowiek się uczy całe życie czegoś, czegoś tam próbuje. Długo, długo się zastanawiałem, czy taki pokarm ma sens, czy to jest um, w ogóle potrzebne, czy to nie jest jakiś taki chwyt marketingowy, jakieś takie coś, co nas próbują naciągnąć, a nic to nie daje. No ale jest, jest fajna sprawa, naprawdę. No w tym akwarium tutaj mi się sprawdziło. No, przy tych rybach myślę, że naprawdę ich do, dobrostan się polepszył, odkąd są karmione tym pokarmem. No. Fajnie, fajnie, mi się podobają te ryby, bo takie naprawdę małe, takie łobuziaczki. Bardzo żywotne. Takie, takie, o, zadziorki takie małe, przyganiają się, o. No i właśnie ten pokarm to je tak mocno pobudza. Najedzą się tych jajek, to są takie później, o, fajnie skubią te korzenie. No tak jak w naturze, jak ikra kradną. No mniej więcej tak wygląda. Gdzieś tam z krzaków wypłyną z jakichś drobnych gęstwinek. No i ikra pada ich łupem, a tutaj jajeczka artemii padają ich łupem. Myślę, że warte do wypróbowania ten pokarm. Jeżeli ktoś z Państwa się zastanawiał nad zakupem, to, to myślę, że warto sobie spróbować, jeżeli posiadacie jakieś małe rybki z drobnymi otworami gębowymi, jakieś drobnoustki, właśnie kardynałki, razborki, gupiki Endlera, narybek, wszelkiej maści, innych ryb, to, to jest fajny pokarm, naprawdę warto, warto, warto sobie w to zainwestować. No jest na pewno dużo mniej zachodu przy tym niż z reaktorem, gdzie sami hodujemy artemię. No ja po prostu nie mam bardzo gdzie postawić już tego reaktora. No. A druga rzecz, no nie mam aż tylu rybek, którymi bym miał karmić, więc tak naprawdę no u mnie, u mnie byłoby to no, w tej chwili niepotrzebne, tak? No.
Ale naprawdę myślę, że znacznie lepszy pokarm niż um, wszelkiego rodzaju suche granulaty dla narybku. E, ja tutaj dodaję też ten, ten, ten Tropicala Mikrowit roślinny i ten witaminowy. Też chętnie to jedzą, ale, ale no, odkąd ten tą artemię daję, to naprawdę e, przebojem ten pokarm wdarł się w gusta e, mikrorasborek. Także to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich Państwa serdecznie i do zobaczenia. Cześć.